Cześć, witajcie kochani, to ja jestem Mr. Kuraczek 48 i wziąłem te rzeczy z domu, bo nie chciało mi się wracać, z wami się przywitać. Tak, jestem leń i tak. I te wszystkie rzeczy to ja wziąłem ze skrzynki, nie wierzycie? To ja zrobię taki nie, dobra. Naprawdę mi uwierzcie, proszę, bo nie chce mi się wracać wam pokazywać, że ja to z domu wziąłem. Nie każcie mi wracać. I w tym materiale. Tak, w tym materiale chcę zwiedzić jakąś fajną jaskinkę. Chcę znaleźć wioskę NPC-ów i chcę wybudować doki. Nie wiem, czy doki mi się uda zrobić w tym odcinku, bo zaraz zdechnę i nie mam jedzenia i w ogóle. Tu jest jakaś ich studnia. Zobaczmy, czy tu coś jest. Nie, tylko bag ze światłem. To rozwalmy, weźmy sobie. Tu gdzieś jest ich wioska. Ale na mapie nie widzę, widzę tylko lawę. Tak. Pobrałem tą mapę, żeby nie było, z YouTube'a. A bo nie chciało mi się szukać i tak w ogóle i dupa by wyszła. Tak. I to co wam mówiłem. Chcę znaleźć wioskę NPC-ów, chcę zrobić farmę i chcę zapolować na kurczaki. Nie, ta myśl mi teraz przyszła do głowy, bo widzę, że mam dwa te serduszka. Dwa te skrzydełka.
O, zatrułem się. Nie, głód mi się tylko zrobił. Uuu, jakaś tu już zdechła. Uuu, i mamy jaskinię. Ale wziąłem pochodnie. Tak, wędrowiec nie chodzi. Ale trzeba znaleźć jeszcze trochę pożywienia. Widzieliście mój domek w poprzednim odcinku. Tak, wracam do tego, żebyście mi nie pisali: kurczaczek, kiedy pokażesz dom? Ale ja już wam pokazywałem i dlatego wam mówię, że już wam pokazywałem mój domek. Śliczny. Nie wiem, po co ja rozstawiam te pochodnie, jeżeli mam Rei's Minimaps. Ale jak mi tu wyskoczy jakiś zombiak, to nie ręczę za siebie. Patrzymy, czy tu lawy nie ma. Bo pamiętam takie moje wyprawy do jaskiń, że pod żelazem się kryła lawa. Albo nad żelazem. I zgadnijcie, jaki jest morał tej bajki. Napiszcie mi i w komentarzach, jak wy to widzicie. Bo nie chcę zdradzać fabuły i tak dalej. I tak. Możemy się przespać w tej jaskini, ale nie wiem, czy nas coś nie zje po drodze w tej jaskini. O, mamy jabłuszko, to możemy sobie chapnąć. Jakbym miał jeszcze złote, to byłoby dobrze. Wiecie dlaczego złote? Bo lubię złoto, lubię diamenty, nie lubię... Lubię złoto, lubię diaksy, lubię... No wszystko, co jest w Minecrafcie, nie? Ale nie lubię szkieletów, creeperów i w ogóle, co mi wybuchają nad głową i w ogóle. No. To ja powiedziałem, czego ja nie lubię, a napiszcie w komentarzach, czego wy nie lubicie w Minecrafcie. O, to ja się przeszedłem.
Bo ja mobów strasznie nie lubię. Takie głupie moby. To fajna mała, mała jaskinia. Kurde. Właśnie zrobię sobie łóżko, postawię sobie craftinga. Łóżko, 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 łóżko. I nie wiem, czy teraz wychodzić, czy zostać i spać. Jeszcze ten kilof sobie zmarnujemy. Węgiel. No! Ała! Ten gravel mnie bije. Dobra, i idziemy spać. Z mieczem. A, escape się wychodzi z łóżka, nie? Tu macie Rei's Minimaps używane przeze mnie. <laughs> Na mojej wesołej mapce. I idziemy na kurczaki może tak. Bo może się zrespiły przez noc. Zwiedzamy tą dżunglę, czy bardziej szukamy piaskowej dżungli? Nie, piaskowej tej, piaskowej wioski NPC-ów. Ale to już niedługo. Nie wiem, jak się... To be continued. Ciąg dalszy nastąpi. Tak, ja się tu z wami żegnam i no nie mam końcowego intra, bo jeszcze sobie nie zarobiłem. No, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, skrzydła w górę, przyzwyczajajcie się, bo tak często będę mówił. Serdeczna tarcza dla Roja i dla was. Trzymajcie się, komentujcie, no i pa pa!